Bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj przesyłeczka od jednego z Was. Sam nie wiem dokładnie od kogo ona jest. Czekajcie, tu jest adres mój, to mogę to przeciąć. Chyba. Sam nie wiem, od kogo to jest ta przesyłeczka dokładnie. Mogę się domyślić, czy to jest to, na to czekałem, czy nie. No i tu mamy fajnie zapakowaną i chyba chodzi o te limitki z Ekstraklasy 12-13 chyba, ale mogę też pomylić wymianę z jakąś inną. Tutaj widzę coś ciekawego, tu są gratisy, to zostawię na koniec. Tu fajnie tasiemką sklejone. Troszeczkę tutaj naprawdę szkoda mi. Aj, nic nie przeciął. Naprawdę. Radziłbym takiego czegoś, no nie robić do końca, no z jednej strony to jest dobre, ale <clears throat> lepiej zrobić coś takiego, że wziąć sobie kawałek papieru, taki pasek właśnie papierowy i go po prostu przeciągnąć dookoła tych kart i po prostu taką zakleić taśmą, żeby napiąć ten pasek. Jak będzie napięte, to można przykleić tasiemkę i wszystko ładnie jest. I później wystarczy troszeczkę ten papier sobie troszeczkę go po prostu zerwać kawałek, albo po prostu tak trochę mocniej tak te karty zwiąść i powinno automatycznie zejść. Dobra. Nie chciałem naprawdę tu ryzykować tego, bo widzicie, patrzcie, jak się tak zrobi. O, ostatnia karta, widzicie, najgorsza jest i pierwsza. Więc może zrobimy mniej więcej tak. I to pokażę. I to zostawię na później, będę się w tym bawił, bo to jest naprawdę dużo pracy. Żeby... Widać, że dobra karta, już sami widzicie, ale dobra. Mamy tak, Champions League, którego nie zbieram, ale fajnie. Real Madrid. O, ta jeszcze ich... To słyszałem. Że nie jestem żadnym fanem hiszpańskiej piłki, ale z tym krzyżykiem dosyć ciekawe wpływ Arabów, wpływ muzułmanów na budżety klubów i takie tam obcowania, obyczajowość, takie tam różne. Dobra, to Decima. O, Game Changer Aguero. <laughs> Najśmieszniejsze jest z tym, że chyba mam trzy takie Game Changery tego samego zawodnika, ile się nie mylę. Dostałem z wymiany cały czas tą samą kartę dostałem. Uuu, Marco Reus. Ciekawe, naprawdę bardzo ciekawa wymianka. Naprawdę. Nie kojarzę tej wymiany, ale może, dobra. Paderborn z nowego sezonu. I tam, że stary sezon, to akurat mam. O, mecz winner kropkę. Może mam. Rooney, o, chyba źle kamerę trzymam. I dobra. Mamy tak, kluczowego, Koseckiego na topce i Wdoroleka na kotopce. Limitkę Wiśnia Kosa i mamy teraz tą edycję 14-15 i WOW. Top Master. Czekajcie, to muszę to wziąć.
Dobra. No naprawdę. Jestem pełen podziwu dla tej osoby. Top Master X 12-13. Aguero. Super karta. Nie zbierałem tej kolekcji, ale <laughs> może zacznę. Ale, a tu jeszcze była jedna karta. Tu karta mamy Ronaldo, Messiego i jeszcze fajną limitkę Wojtka Szczęsnego, ale chyba foliki nie będzie mi szkoda, ja zrobię tak i nie będę się z tym bawił. <clears throat> Ale naprawdę super wymianka. Naprawdę super wymianka. A tu jeszcze, to dopiero były gratisy. Oj, zapomniałem. I teraz wymiana. Wymiana. O, już widzieliście pewnie. No tu akurat z tymi toploaderkami lepiej jest dosyć. Wystarczy zrobić tu, nie można się obawiać, że się coś przetnie. Z tymi nożyczkami nie przetnie. Dobra. Mamy tak. Limitki, które chciałbym zebrać z 12-13. Mamy tak. Luboje. To są jedne karty. Tak. Jedziemy. Luboja. Murawski. Mila. Melikson, oczywiście karty w idealnym stanie. Sernas i Robert Lewandowski. Czekajcie. Dwóch! Ja! Dwóch Robertów. No nie wierzę, ziomek. Te... Kojarzę już wymianę, kojarzę. Tak myślałem, że to są te limitki, ale naprawdę te gratisy są fenomenalne. Co ja ci będę musiał teraz wyśleć, no naprawdę. Aj kurde. Źle wyjąłem. No i dwie limitki. No troszeczkę ta w gorszym stanie. Ale naprawdę, no na pewno w dobrym stanie. No nie może, że w super dobrym, ale naprawdę fajnie, że te karty znowu dostałem od kogoś. I to dwie limitki Roberta, naprawdę cudo, cudo. I jeszcze tu mam limitkę Szczęsnego. Chciałem właśnie zebrać limitki Polaków. O, przykleiło się. Z różnych tam edycji limitki. Więc naprawdę jest odlotowa wymiana. Nie zapominając jeszcze tutaj o czym. Tutaj mamy fajną limitkę. Roycika. Może mój brak chyba, krypkę. Mecz winnerek. Będzie mi brakowało mniej mecz winnerków. <laughs> I to było na tyle. Dziękuję Ci jeszcze raz za to. Wymiana naprawdę była genialna. Jestem zadowolony i oczekuj na zwrotną przesyłkę. Cześć, na razie.